Marca 1989 roku Jeleniogórski Klub Sportowy Spartakus, trenowany przez Eugeniusza Srokę, wywalczył awans do najwyższej ligi koszykarskiej w Polsce. Ponad 20 lat po tym honorze w hali przy ulicy Sudeckiej odbyła się wielka gala JKS Spartakus 20 lat później. Gala jeszcze przed rozpoczęciem wywołała wiele emocji wśród kibiców. Do hali przy ulicy Sudeckiej przybyli nie tylko jeleniogórzanie, ale także fani basketu z całej Polski. Zapewne przyciągnęły ich nazwiska. Do stolicy Karkonoszy dotarły gwiazdy reprezentacji Polski, wśród których zauważyć można było m.in. Dominika Tomczyka, Roberta Kościuka, Macieja Zielińskiego, Eugeniusza Kijewskiego, Ryszarda Prostaka, Jacka Kalinowskiego, Jerzego Bińkowskiego, a także wielu innych znanych koszykarzy. Naprzeciwko nim stanęli zawodnicy Spartakusa, którego to barwy reprezentowali m.in. Roman Misiewicz, Robert Wisny, Grzegorz Styczyński, Marcin Kowalski, Paweł Jujka, Dariusz Połubiński, Wojciech Siennicki, Czesław Kowgier, Józef Cięciwa, Tomasz Kaliszewski, Artur Czekański, Krzysztof Bogucki i Jacek Ziobro. Jeszcze przed rozpoczęciem meczu zgromadzona publiczność obejrzała film Radomski Horror. Była świadkiem pokazu zespołu cheerleaderek ze Zgorzelca. Po tej prezentacji odbył się główny punkt programu, a mianowicie mecz wspomnianych drużyn. I tak minimalnie, bo tylko różnicą 5 punktów, 59-64, przegrał Spartakus. Warto zaznaczyć, iż mecz rozgrywano jak dawniej, dwa razy po 20 minut.
Piękna impreza, łezka się zakręciła wokół. Ja patrzyłem na to jako młody człowiek, wtedy jeszcze bardzo młody, i teraz patrzę z perspektywy tych 20 lat, że tak się wyrażę, z mężczyznami, którzy wtedy tworzyli tą historię, później z nimi trenowałem przez wiele, wiele lat. Także piękna sprawa, naprawdę coś pięknego.
Zadowoleni z przybycia do Jeleniej Góry byli także znakomici gracze Śląska Wrocław, Maciej Zieliński i Dominik Tomczyk.
Zawsze mieliśmy obozy przed sezonem w Karpaczu i wracając bardzo często graliśmy tutaj mecze sparingowe. Także kojarzy mi się z ciężką pracą, ale też zawsze z bardzo dobrą drużyną, która no, bardzo walczyła, szczególnie tutaj właśnie na swoim parkiecie.
Najczęściej przyjeżdżałem tutaj w wieku juniora, jeszcze nawet młodzika. Bardzo, bardzo częste przyjazdy tutaj, nawet po kilka razy w roku na mecze ligowe. No i oczywiście te dwa sezony w Ekstraklasie też pamiętam.
Mecz sędziował jeden z najlepszych arbitrów XX wieku, obecnie prezes Polskiej Ligi Koszykówki Kobiet Wiesław Zych, związany również z naszym miastem.
Promocja koszykówki chociażby tak jak dzisiaj, wspomnienia, to jest coś fajnego. Przychodzą nowe pokolenia, które są jak gdyby głodne sukcesu, głodne uczestniczenia w tym sukcesie, jak i oglądania.
Tuż po gali wzruszenia nie krył także główny pomysłodawca imprezy Eugeniusz Sroka, któremu publiczność zgotowała istnie mistrzowskie przyjęcie.
Nie spodziewałem się, że w ten sposób akurat publiczność zareaguje. No jest mi miło, bo Cel nasz był taki, żeby po prostu ludziom pokazać w Jeleniej Górze, że na koszykówce można ją nie tylko przeżywać i tylko pasjonować się walką o punkty, ale również może to być jakieś inne troszkę widowisko.
Przypomnijmy, że cały dochód z sobotniej gali przeznaczony zostanie dla koszykarzy Sudetów, o których mówi się jako spadkobiercach tradycji Spartakusa.
Trenera koszykówki i głównego organizatora gali JKS Spartakus 20 lat później, pana Eugeniusza Srokę.
Pięknej i odważnej Jeleniogórzanki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy przede wszystkim rozmawiać o tej gali, która na pewno przeszła dużym zainteresowaniem i też na stałe pozostanie w pamięciach tych kibiców, którzy udali się w minioną sobotę na halę przy ulicy Sudeckiej. Na początku takie pytanie, no właśnie, był pan zaskoczony przede wszystkim tym przyjęciem pana, no i całym w ogóle wydarzeniem, że aż tak dobrze to wyjdzie?
Znaczy, powiem od razu, że przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim Państwu, którzy zjawili się w hali i uświetnili nasze święto. Scenariusz był dopracowany, ale niestety nie mogliśmy zrobić żadnej próby, dlatego że chociażby zespoły, które występowały, nie były w stanie na tą próbę się zjawić, czyli liderki przyjechały na praktycznie niecałą godzinę przed galą. W trakcie gali pan prezes Sudetów, pan Waldemar Woźniak, podziękował mi za zorganizowanie gali i za to mu bardzo dziękuję i tylko za zorganizowanie gali. Choć nie było to w ogóle w scenariuszu, ale był to miły akcent i do tego komentarz pana Janusza Rodziewicza przypominający jakieś moje dokonania spowodował, że troszkę byłem zażenowany tym wszystkim, dlatego że na gali nie postanowiliśmy nikogo nie wyróżniać. Gala była poświęcona przede wszystkim tych, których nie było już wśród nas. Poświęcona Darkowi Boguckiemu zawodnikowi, drugiemu zawodnikowi Robertowi Rowgało, prezesowi Jerzemu Barcowi, Jerzemu Górce, kierownikowi zespołu, a także znakomitym kibicom, panu Edwardowi Bilińskiemu, Andrzejowi Czołgowskiemu. Ja już w tej chwili nie chcę wymieniać ich wszystkich, bo wielu ich wśród nas nie ma. I myślę, że to był najistotniejszy akcent tej gali, ale jej najważniejszym punktem miał być oczywiście mecz gwiazd.
No właśnie, tutaj też pamiętam, jak rozmawialiśmy podczas tej gali, powiedział pan jedną bardzo ważną rzecz. Do każdego zawodnika, kiedy dzwoniłem, nikt mi nie odmówił. Oczywiście jeden koszykarz nie mógł przyjechać, ale to ze względów osobistych, ale no właśnie, można powiedzieć, że tylko jeden telefon spowodował to, że tak liczne grono przybyło właśnie i do Jeleniej Góry, i także udało się na tę galę, która już jest za nami.
Tak, no przede wszystkim ja również dziękuję tym wszystkim zawodnikom, bo Przyjechali zarówno zawodnicy młodego pokolenia, którzy mogliby jeszcze uczestniczyć w rozgrywkach ekstraklasy, jak chociażby Dominik Tomczyk jeszcze rok temu grający, jak Maciej Zieliński. To są fenomeni koszykówki, ikony Śląska, Wrocław, ikony polskiej koszykówki, ale przyjechali również zawodnicy bardzo doświadczeni, którzy mogliby być ojcami tych zawodników, jak chociażby 56-letni, przepraszam, czy 7-letni, że tak powiem, tu w tym momencie znakomicie znany jeleniogórskim kibicom Jacek Bukiel, ale Mieczysław Młynarski, Eugeniusz Kijewski, Jerzy Bińkowski, Ryszard Prostak, Robert Kościuk. To jest cała plejada znakomitości. Jak sami stwierdzili, jeszcze nigdy razem ze sobą ci gracze nie grali.
No i co ważne, był także Jarosław Zyskowski, który przyjeżdża tutaj, no można powiedzieć co rok do Jeleniej Góry, ale ze względów właśnie szkoleniowych. No i pan Mirosław Trześniewski, jeleniogórzanin, trener, który szkoli właśnie koszykarki ŁKS-u Łódź.
Tak jest, no Ela Cześniewska była mistrzyni Europy, ale również myślę, że taką największą postacią, która była na naszej gali, to był, mimo że wręczyliśmy wspaniałe wyróżnienie panu Wiesławowi Zychowi, najlepszemu arbitrowi na świecie w XX wieku, to jednak tutaj bym pokusił się o wymienienie nazwiska pana Jerzego Świątka, który mieszka na stale w Karpaczu. Od niego zaczął się wielki Spartakus w Jeleniej Górze. To on przyjechał tutaj i w malutkiej salce przy ulicy Grunwaldzkiej rozpoczął tamte działania. Natomiast ja, gdybym miał w czasie gali możliwość wypowiedzenia się, na pewno podziękowałbym kilku osobom za przybycie, z którymi wiążą mnie wielkie sukcesy Spartakusa i powiedziałbym sportowa przyjaźń. To, czego dokonywał prezes Michał Narbutowicz, to naprawdę może być wzorem dla wielu trenerów w chwili obecnej. A współpraca ze znakomitym szkoleniowcem, jakim jest Leszek Oleksy, nigdy nie ujdzie mojej pamięci. Pracowaliśmy razem przeszło 8 lat, potem z różnych powodów Leszek wyjechał za granicę. Drugą taką osobą był Jurek Witek, który pracował w służbie dla Spartakusa, był ponad 20 lat. Praktycznie to najważniejsze.
Czy spodziewaliście się Państwo takiego zainteresowania kibiców przede wszystkim tą galą? No, ja sam akurat byłem świadkami rozmów, przyjechali do nas kibice z Wałbrzycha, nawet i z Wrocławia, także można powiedzieć, że ta gala odbiła się szerokim echem tutaj nie tylko w Jeleniej Górze.
No, ja dostałem w tej chwili Telefonów trochę i od firm, które sponsorują między innymi Mistrzostwa Europy. Będą chcieli wykorzystać zdjęcia wykonywane. Tutaj dostałem ostatnio ponad 600 zdjęć z tejże gali, dlatego że no nie na co dzień zdarza się widzieć przeszło 50-letniego Eugeniusza Kijewskiego z napisem Polska, którego goni w pewnym momencie na boisku Jacek Ziobro. A tu takie małe sprostowanie. Jacek Ziobro był zawodnikiem Spartakusa. Jeżeli może to kibiców zainteresuje, ale pamiętam taki, to był prawdopodobnie 95 rok. Jacek na jednym z treningów, na który przyszedł, mówi do mnie: trenerze, nie będzie mnie przez najbliższy tydzień na treningu. Ja mówię, jak to? A mówi, jadę na festiwal piosenki aktorskiej do Wrocławia. Zastartuję, zobaczę, czy coś się tam powiedzie. Ale mam nadzieję, że wygram. Ja mówię, ty to jak zwykle jesteś taki zarozumialec, tak sobie powiedziałem. Otwieram telewizor w niedzielę i słyszę z ust niezapomnianego Aleksandra Bardiniego pierwsze miejsce w festiwalu Jacek Ziobro. Także chcę jednoznacznie powiedzieć, bo ktoś mówi, jakim prawem on gra wśród gwiazd. No gra dlatego, że kiedyś był również zawodnikiem. Może nie gwiazdą wielką, ale był zawodnikiem naszego klubu.
Jak to jest tak po 20 latach? To samo pytanie zadałem panu akurat, kiedy rozmawialiśmy podczas gali.
Tak.
Jak to jest spotkać tę samą drużynę po 20 latach, dyrygować nimi? Jak to wyglądało w szatni? Tak może od kuchni ten mecz, który właśnie poprowadził pan jako szkoleniowiec JKS Spartakus.
Ja myślę, że w tej chwili pan doktor Siuta mnie najlepiej zrozumie z wszystkich. Nasza odprawa polegała na tym. Panowie, ważymy w tej chwili w sumie razem 300 kilo więcej. To jest pierwsze. W związku z tym nasze achillesy mogą wytrzymać, co wytrzymają. Nie podpalajcie się, ostrożnie, dobrze się rozgrzać. I mówiliśmy o tym. Chociaż powiem, że dostałem telefon od Misiewicza i mówi do mnie tak: Gieniu, jak to? My mamy grać, słuchaj, ale a jaką taktykę gramy? Czy gramy w obronie 4+1, czy każdy swego? Czy... Ja mówię, Roman, to jest zabawa. Ale przez niego przemawiało to, że on chciał się do tego profesjonalnie przygotować. Oczywiście do wyniku nie przywiązywaliśmy wagi, dlatego że zmiany były z góry zaplanowane. Po prostu miał ktoś zagrać, miał każdy zagrać troszeczkę. No, może niektórzy byli zaskoczeni, że nie zagrał Wojtek Siennicki. Nie mógł zagrać. On nie ma prawa nawet truchtać w tej chwili. Po prostu są pewne sytuacje związane ze stanem zdrowia i w związku z tym takie sytuacje mają miejsce. Natomiast Również z przeciwwskazaniami do biegania po zabiegu chirurgicznym był taki pan w moim wieku, z którym kiedyś miałem przyjemność zdobyć mistrzostwo nawet Polski akademickie, Tomasz Garliński. I ta osoba, gdy zadzwoniła do mnie w dniu wczorajszym, porozmawialiśmy, ja mówię: Tomek, ale z tymi rzutami 10 na 9 to nie wiem, czy by z tobą wygrał Logan. A on mówi: słuchaj, ja mam kosz koło domu i ja, możesz mi nie uwierzyć, ale czasami rzucam nawet 30 pod rząd za 3 punkty. Tomek był jednym z najcudowniejszych dzieci trenera Świątka, tak o tym pisano, wielokrotny reprezentant Polski na Mistrzostwach Europy, Olimpijczyk, no wszystkie praktycznie wyróżnienia.
Jak to dokładnie wyglądało, jeżeli chodzi o galę? Przede wszystkim do ostatniej chwili ważyły się losy, przede wszystkim kto jeszcze przy okazji zasponsoruje. Oczywiście nie będziemy wymieniać sponsorów, ale też się dowiedziałem, że było to zainteresowanie, można powiedzieć tutaj, jeżeli chodzi o nie tylko jeleniogórskie firmy.
Było to zainteresowanie odrębnie każdemu ze sponsorów na łamach jednego z dzienników czy tygodników Ziemi Jeleniogórskiej przekazaliśmy. Natomiast oczywiście do wszystkich tych, którzy nam pomogli, prześlemy komplet dokumentacji z imprezy i po prostu ja im w tej chwili bardzo serdecznie dziękuję. To jest lista dosyć długa, około 14-15 podmiotów, natomiast tym najważniejszym dla mnie był klub sportowy Sudety, którego pracownicy pracowali z wielkim zapałem, począwszy od pani księgowej, skończywszy na pani sprzątającej przez pana konserwatora. I myśmy naprawdę tam dokonali karkołomnej pracy, dlatego że salę trzeba było zaciemnić. To miał być zupełnie inny efekt. Ja byłem następnego dnia na meczu Turowa Zgorzelec, gdzie występowały trzy liderki i powiem, że gdy występowały one w przebijającym się świetle przez okna, tego efektu nie było. No u nas te 7 tańców, które one przedstawiły, wyglądało to zupełnie inaczej.